Większość osób, które umierają we śnie, ma jedną wspólną cechę. Zanim to się stanie, odczuwają dziwne zmęczenie, ciężkość nóg, zawroty głowy, zimne stopy i bóle głowy bez wyraźnej przyczyny. Wielu myśli, że to oznaki starzenia, ale to nieprawda. Z wiekiem organizm przestaje produkować tlenek azotu, krew gęstnieje, a naczynia się zwężają. To cichy krzyk serca o pomoc. Jeśli twoje ciśnienie się waha, masz skurcze, drętwienia lub ból bez powodu, to znak zaburzonego krążenia. Kiedy krew nie płynie prawidłowo, mózg, serce i ciało cierpią, energia znika, a organizm słabnie, aż pewnego dnia się zatrzymuje. Zawał i udar przychodzą nagle i nie da się ich cofnąć. Nikt nie uczy, jak dbać o czyste naczynia, bo z tego nie ma zysku. Tymczasem jedna łyżeczka naturalnego środka może poprawić krążenie, oczyścić naczynia, wzmocnić serce, dodać energii, złagodzić ból i skurcze, a nawet poprawić sen. Ten starożytny środek to shilajit. Pomaga organizmowi produkować więcej tlenku azotu, który rozszerza naczynia, poprawia przepływ krwi i redukuje stany zapalne. Ludzie w wieku 40 do 50 lat, którym go polecałem, po 3 tygodniach wracali wdzięczni i odmienieni. Mieli więcej sił, wyglądali zdrowiej i młodziej. Jedyna różnica? Każdego ranka przyjmowali porcję shilajit wielkości ziarnka grochu. Ale działa tylko wtedy, gdy jest najwyższej jakości. Ten, którego używam, znajdziesz, klikając link w moim profilu.